Deck the halls.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie na Vlogmasie 24. A jak oglądacie tego Vlogmasa, już wszyscy jesteście po kolacjach. Po kolacji wigilijnej mam nadzieję, że wszystko było pyszne i że Wam smakowało. Ja nagrywam tego vloga o 6 rano 24 grudnia we wtorek, bo ja zaraz idę do pracy. Jak widzicie, dzisiaj sobie ubrałam czapkę taką kolorową, mikołajkową, żeby tego akcentu świątecznego trochę mieć też i w pracy. Zazwyczaj pracujemy od 7 do 18, dzisiaj jednak zostajemy zwolnieni o 16, także zawsze to są 2 godzinki ekstra dla nas i nie mogę narzekać, bo to 2 godziny to mi starczy akurat, żeby się wykąpać i wyszykować. Moje plany są tak, jak Wam wspominałam już, że po pracy wracamy do domu, kąpiemy się, szykujemy, jedziemy na obiad do moich rodziców. Zjemy obiad, który jest bardzo skromny. U nas nigdy nie ma za dużo jedzenia, ponieważ później mama musi to jeść sama z tatą. U nas jestem tylko ja, mama, tato, no i mój Andre, który nie lubi naszych wigilijnych potraw. Tak jak kocha polskie jedzenie, tak nie lubi wigilijnej potrawy. On lubi wszystko, co z mięsem. Także nienawidzi barszczu, także na przykład mama ugotowała mu rosół, także u nas na Wigilii będzie rosół, barszcz dla nas, rosół dla niego. Rybka to będzie zwykły white fish, pierogi, dosłownie mamy po jednym pierogu, jednym krokiecie i coś tam jeszcze jest na tym talerzu i ja zawsze i tak tego nigdy nie jem. Ciast nie jemy, bo po prostu już nie mamy miejsca i później idziemy do znajomego, napijemy się tam drinka i potem idziemy do klubu potańczyć. Taka już u mnie tradycja od paru lat, bodajże od 8 i tak właśnie zawsze chodzę do tego samego miejsca na święta. No i jutro nagram Wam oczywiście kolejnego vloga. Nazwę go Vlogmas 25 chyba, tak myślę, no bo tak naprawdę jeszcze będę miała 3 kalendarze do otwarcia, bo mi się coś uwaliło, że mamy tylko 24 okienka, a mamy ale w Soap and Glory, a w Harrym Potter i w Jajku Niespodziance, a w Harrym Potterze, w Mark & Spencerze i w Glossy Box są 25 okienek, także to jeszcze nie są ostatnie. Ale przejdźmy do kalendarza Kinder Surprise, który ma tylko 24 okienka. I oczywiście mamy tam jajko. Tak jak powiedziałam, pewnie zabawki pokażę Wam w jutrzejszym filmiku. Także ostatnie okienko, jajka niespodzianka. Ja je zostawię zamknięte, żeby zobaczyć, czy była jakaś specjalna zabawka włożona do 24 okienka i może otworzymy sobie jutro je razem. Także słuchajcie, kalendarz jest skończony. Czy go kupię drugi raz? Tak, na pewno opłaca się, polecam. Bardzo fajny.
Kolejny to mamy Harry Potter. O, już tu widzę, 24 jest tu. Jestem prawie że pewna, że widziałam tutaj 25. Jest, tak, tak, czyli mamy 24 okienko. O, czyli już chyba wiem. Nie będę go wyciągać, zobaczcie. Jest ta końcówka, słuchajcie, którą daje się na końce. Były złote, a teraz są srebrne, także bardzo się cieszę. Śliczna jest, diamencikowa, także zostawiam tutaj w kalendarzu. I ostatnie okienko z kalendarza Soap and Glory. Tutaj jest, zobaczcie, jest wielkie, ogromne. Jest napisane Wait, what's behind this door? Czekajcie, będzie mi prościej tak otworzyć. Jest tak ciepło w domu. Kolejna maseczka. Ja byłam bardzo zadowolona z tej poprzedniej maski. Ta jest jeszcze inna. Nawet nie wiedziałam, że Soap and Glory ma tyle różnych masek. Jest napisane Plump them up. Ale kogo? To też już pójdzie do śmieci. Jest to Speed Plump Miracles Moisturize Mask, czyli jest to maska, która jest super nawilżająca, która według tego tworzy cuda. Zawiera jakiś różowy kwiat Powera 3, kompleks z różami i jakimiś różnymi kwiatami. Taka maska. Ale fajnie, powiem Wam, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę z tego produktu. No, może dzisiaj jednak sobie ją zrobię, nie wiem, jeszcze nie wiem, ale słuchajcie, 10 punktów dla mnie dzisiaj Soap and Glory maska, sobie wpiszę, bo jest super, naprawdę super, się mega cieszę. I co, idziemy do otwierania kolejnego kalendarza. Wyciągnęłam okienka z obu. Mamy Glossy Box i mamy Mark & Spencer. Zacznijmy sobie od Mark & Spencera. Napisane jest Highlight of the Season, czyli pewnie będzie jakiś highlighter do twarzy. I jest to, słuchajcie, Skin Perfecting Powder. Jest to Afterglow, czyli to jest highlighter Afterglow, czyli będzie jakiś ładny, świecący. Zobaczmy sobie. O, dzisiaj jest 24. O, zapomniałam. O 6 miało być Mikołaj być widoczny na niebie. Tak się układają gwiazdy. No ale zapomniałam. Ciekawe, jak dzisiaj w ogóle idzie w pracy, wiecie? Bo pewnie będzie pusto. Nie będzie za bardzo co robić. Także żeby się nie dłużyło za bardzo do tej czwartej. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Ale ładny. Firma Pure. Nie słyszałam nigdy o tej firmie. I zobaczmy. Ale ładny.
O, nie widać tutaj niestety. O, widać. Widzicie, jak ładnie? Widać, widać. Bardzo. O, jeszcze sobie paznokciem przyjechałam. O, teraz będę cała uwalona. Będę się świecić jak psu jajca. Bez kitu. Dobra. Także taki mamy puderek w Mark & Spencerze. I to był, napiszemy sobie, nie puder, co ja mówię, rozświetlacz. Rozświetlacz. I dam ósemkę, bo jest fajny, mały, do torebki się przyda, ale rozświetlaczy mam już dużo. Fajnie, że to jest nowa firma, także na pewno też plusik za to będzie ode mnie, więc tak, myślę, że 8 punktów. I coś ciężkiego jest w 24 numerze. Mam nadzieję, że nie jest to lakier do paznokci, bo jest to rzecz, której nie lubię. O nie, nie, jest coś opakowanego. Zawsze jak jest coś opakowanego, to jest coś fajnego. Lakier do paznokci. Złoty lakier do paznokci. Tak jak Wam mówiłam, ja jedyne co mogę malować to paznokci u stóp. Nie mogę też wysłać lakierów do Was, ponieważ jest zakaz. O, jeszcze jest taki. Także za lakier do paznokci tak średnio Wam powiem. Ja wiem, że to są dobre lakiery, wiem, że dla osób, które malują paznokcie, jest to na pewno bardzo fajny prezent, bo chyba te lakiery są po dychę, jak nie więcej, tu Wy widzicie. No ale dla mnie dam temu lakierowi 5 punktów. Po prostu 5, no bo to nie są moje klimaty, słuchajcie. Także dzisiaj wygrywa kalendarz Glossy Box, no Glossy Box, Soap and Glory, bo był najlepszy. Także jestem ogólnie zadowolona, złote kolory królują na Sylwestra. I co? I będę się z Wami żegnać, ja idę do pracy. Mam nadzieję, że mi jakoś zleci i że jakoś ten czas pobiegnie i że później się wyrobię na Wigilię i na imprezę. Oczywiście pokażę Wam mój talerz wigilijny, który będzie bardzo skromny, raz jeszcze podkreślam, a później jakieś urywki z imprezy. Dlatego właśnie myślę, że ten filmik pojawi się z rana 25 grudnia, albo może w drodze, jak będę z klubu wracać, bo nie zamierzam jakoś dużo pić. Także żegnam się z Wami na razie i widzimy się niedługo. Cześć, słuchajcie, witam się z Wami już bez makijażu, jest godzina 4:30 i ja miałam się z Wami powitać z makijażem, żeby wyglądać jak człowiek, ale zapomniałam i się zmyłam, bo idę się kąpać. Słuchajcie, mieliśmy skończyć o 4, a tak 4:20. Mówią, że możemy iść do domu i powiem Wam, że w życiu nie widziałam, żeby tak szybko ludzie się <laughs> ewakuowali, bo zanim się odwróciłam, to już nie było nikogo. Ja musiałam troszkę dłużej zostać, żeby zrobić raport na koniec zmiany, także sobie wszyscy poszli, ja na spokojnie tylko go zrobiłam, parę minutek. Na szczęście już jak przyszłam tylko do pracy, to rano przygotowałam sobie, co chcę napisać w raporcie i na koniec tylko musiałam liczby sprawdzić i dodać. I na szczęście to miałam zrobione, także nie musiałam długo zostawać, może 7-8 minut po wszystkich. I idę się teraz kąpać i będę się szykować na Wigilię. Niestety... One second.
No, wszyscy odwołali mi dzisiejszą imprezę, tak jakby zmogli się przeciwko mnie. Trochę jest mi przykro, ale bywa. Cieszę się z tego, że są 4 dni wolnego i na tym się skupiam, a nie na negatywach. Także idę się, słuchajcie, wykąpać i wyszykuję się na kolację. Hej, cześć, słuchajcie, ja już jestem gotowa na Wigilię. Zrobiłam sobie bardzo ciemny makijaż. Złoty w kącikach, czarny, czerwone usta. Mam kolczyki takie, mam w ogóle, zobaczcie ten rozświetlacz, jaki piękny. To jest ten, który miałam w kalendarzu dzisiaj. Tak, ten, który widzieliście przed chwilą, jest po prostu magiczny. Także te kolczyki mam. Do tego mam ten piękny łańcuch. Ci, co pamiętają, on jest z AliExpress, słuchajcie, szkoda, że tutaj tak nie widać. Jest przepiękny. Naprawdę jest przepiękny, przepiękny. I bardzo fajnie komponuje się z tą ciemną sukienką. Mam na sobie <clears throat> właśnie tą ciemną miniówę i mam tu pasek, no i mam długie kozaki. I tak właśnie jadę na Wigilię. Stwierdziliśmy z Andrem, że jeżeli nikogo nie będzie w klubie, bo w końcu idziemy tylko sami, tak jak mówiłam, wszyscy nas wystawili, to może pojedziemy sobie do kasyna. Na pewno pojedziemy do klubu, bo to tradycja, ale najwyżej po prostu wypijemy drinka 2 albo 3, znaczy ja wypiję, Andrzej prowadzi. I jeżeli będzie tak jak ze starych czasów było, to na pewno będzie ktoś, kogo znamy, a jeżeli będzie sama nowa, jeżeli będą sami nowi ludzie, to po prostu pojedziemy do kasyna, do Milton Keynes. <clears throat> Tak sobie obmyśliliśmy. I co? No jedziemy zobaczyć. Mam nadzieję, że mamie się spodobają prezenty. Także co? No jedziemy się najeść, słuchajcie. Mało, ale się jedziemy najeść. Zobaczcie, jak nam przechodzi po prostu sarenką. Tak sobie czekamy, bo już chyba 6 dni przeszło.
No, bardzo malutki. Cześć, bardzo mały jesteś.
Bardzo mały, cześć!
Cześć.
Say happy Christmas!
Happy Christmas.
Zobaczcie, one sobie, a nie widać, no i one sobie tam szły. Hej kochani, słuchajcie, kończę tego vlogmasa, ja go wstawię, to będzie po pierwszej w Anglii, bo już jest za 15 pierwsza. Także słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że poszliśmy do tego Flame'a. W ogóle tak, Wigilia była super, bardzo zjedliśmy mało, w końcu nie nagrywałam, bo stwierdziłam, że nie chcę, to za bardzo rodzinne święto jest. Był barszcz z uszkami, a na drugie po prostu był jeden pieróg, jeden krokiet, rybka i jeden ziemniaczek. Także nie objadłam się, ciasta żadnego nie jadłam.
I po kolacji poszliśmy do Flame'a, ale tak jak mówiłam, sami, bo wszyscy nas wystawili. No i samemu było trochę nudno, a nie było ludzi, nikogo, kogo znałam, także troszeczkę lipa i w końcu mówimy, a to pojedziemy sobie do kasyna. Pojechaliśmy do Milton Keynes do kasyna, okazało się zamknięte. Także wróciliśmy do domu. Jeszcze po drodze zatrzymała nas policja, ponieważ zaginęła 13-letnia dziewczynka z autyzmem i nie mogą jej znaleźć. Także mam nadzieję, że ją znajdą. I chciałam Wam powiedzieć, bo zapomniałam, że użyłam tej drugiej maski Harry'ego Pottera. Tutaj macie zdjęcie. Tutaj gdzieś. Świetna, naprawdę świetna. Kolejna maska, która wygląda graficznie fajnie i bardzo fajnie nawilżyła skórę i w ogóle była super. I chciałam Wam pokazać moje prezenty świąteczne, które są ze świąt polskich w sumie od mojej mamy. Ja wiem, że to jest niby od rodziców, ale bardziej od mojej mamy, ponieważ mój tato nie pracuje, jest na takim jakby zwolnieniu lekarskim, które się jakby nigdy nie kończy. Więc on, no nie stać go za bardzo, kupił nam zdrapki i tam nic nie było w tych zdrapkach. I słuchajcie, dostałam taką puszkę. Jest tu napisane Choose to Sparkle. I w środku są pieniążki, 100 funtów i takie czekoladki. Także mama mi dała 100 funtów i dostałam kulę do kąpieli. Takie o, także fajnie przydadzą mi się. I dwie książki. Jedna idealna Magdy Stachula i potem W pułapce Magdy Stachuli. Także obie autorki, i ta sama autorka, dwie różne książki, W pułapce i idealna. Także bardzo się cieszę, że dwie książki mam. I teraz dlaczego 100 funtów? Pokażę Wam, co dostałam na urodziny. Na urodziny dostałam lindorki. Moje urodziny są 2 stycznia, tak jak Wam mówiłam, ale ja zawsze dostaję prezent w święta. Też Wam powiem zaraz dlaczego. Także lindor. Dostałam dwie maski do włosów z Ziai, które mega, mega się sprawdzają u mnie na włosy. Także dwie te maski. Zobaczcie, jaką fajną kartkę dostałam. Polską kartkę dostałam z księżniczkami w 3D. Widzicie, jak się ruszają? I jest napisane urodziny fajnej dziewczyny. Ja jestem takie duże dziecko, także mega mi się ta kartka spodobała i mam już swoją pierwszą kartkę urodzinową, także fajnie. A co było do urodzin?
Cukierki i drugie 100 funtów. O, tu jest jeszcze drugie 100 funtów. A dlaczego? Słuchajcie, dostałam 200 funtów razem. Dlatego, że tyle kosztują moje brwi, makijaż permanentny i moja mama mi za niego zapłaciła. Także jest to mega cudny prezent. W tamtym roku też mi mama płaciła i też dostałam właśnie 100 funtów na urodziny i 100 na święta. I to jest dla mnie lepsze niż cokolwiek innego, bo to jest coś, co chcę zrobić. Martwiłam się w sumie, jak szybko zdążę odłożyć te pieniądze, ponieważ w czwartek już idę na konsultację na brwi, a wiadomo, odkładam też na dom. A będą mniejsze wypłaty, bo już nie będzie tych nadgodzin i sobie myślę, jak ja to zrobię, żeby to odłożyć i już nie muszę myśleć, bo mam pieniądze. Także dziękuję mamusi za brwi. Schowam sobie tutaj i to są moje pieniądze. I jeszcze Wam pokażę coś najlepszego, co dostaliśmy wspólnie z Andre. A, zapomniałam jeszcze wino. Takie zwykłe wino, które ja lubię. I zobaczcie na kosz. Kosz, który zrobiła moja mama sama. Ona zawsze robi taki kosz sama. Sama kupuje kosz i później te rzeczy w środku. Także poczekajcie, otwórzmy. I zobaczcie, co mam w koszu. Jest oczywiście kartka dla nas. Zobaczmy, jaka kartka. Kartka z Mikołajem. Prześliczna. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia oraz szczęśliwego nowego roku 2020 życzą rodzice. I mam tutaj, zobaczcie. To jest litrowy Baileys. Nie ma święta bez Baileysa. I tutaj mamy ptasie mleczko. Tutaj mamy jakąś czekoladowego bałwanka, czekoladowego aniołka, czekoladowego Mikołaja. Tutaj mamy jakieś, zobaczcie, cukierki Wawela. Różne. Galaretka pomarańczowa, galaretka malinowa, dzwoneczek, michaszki moje ulubione, białe, michaszki orzechowe. To są śliwki. Zobaczcie, tu są jakieś misie pochowane z Lindora. To jest jakieś serce z napisem Wesołych Świąt. Nie wiem, co to jest. Piernik w polewie kakaowej. To dla Andre, bo ja nie lubię pierników. Moje ukochane kasztanki. No i tu mamy właśnie jeszcze mieszankę z Wawela krakowską. Także taki kosz dostaliśmy jeszcze od mojej mamy.
Także jak widzieliście, moja mama zaszalała, to już jest norma. Oczywiście mówię do niej, że jak zwykle za dużo tego, bo jednak moja mama nie zarabia dużo pieniędzy, ale zawsze się stara dla nas jak najlepiej. Także kończę, słuchajcie, większość z Was zobaczy tego vloga jutro, czyli w czwartek. Nie, jutro jest środa. W środa, czyli jutro mamy angielskie święta i jutro jeszcze jedno okienko otwieramy. A póki co, jeżeli jeszcze oglądacie to dzisiaj, to miłej nocy. Ja spadam zmywać makijaż i oglądać świąteczny film. Buziaki.